Czy zastanawiasz się, jakie biuro podróży w 2024 jest najtańsze? Nie wiesz, gdzie kupić wycieczkę i na co patrzeć podczas oferty? Dzisiaj sprawdzimy, które biuro podróży jest najtańsze i ma najlepszy stosunek jakości do ceny, a także znajdziemy najlepszą ofertę, możliwe, że specjalnie dla Ciebie, na zbliżające się wakacje w 2024 roku. Pod uwagę bierzemy trzy biura: Rainbow, Itaka i TUI. Dlaczego wakacje.pl nie biorę pod uwagę? Ponieważ wakacje.pl nie są biurem podróży, a jedynie pośrednikiem dla innych biur podróży, z tym, że w wakacje.pl nie ma biura podróży TUI. Przez kilka lat pracowałem w największym biurze podróży w dziale marketingu. Zajmowałem się wieloma hotelami i wiem, na co patrzeć, czego szukać i a czego w ogóle nie brać pod uwagę. Pod uwagę, szukając ofert na wakacje 2024, bierzemy czynniki takie jak All Inclusive, ponieważ Polacy lubią All Inclusive. Uważam, że jest to wygodna i dobra forma na spędzenie tygodniowych wakacji. Nie jestem zwolennikiem All Inclusive, szczególnie w takich kierunkach jak egzotyka, ale na takich bliskich kierunkach jak Turcja czy Egipt jest to idealna opcja. Druga sprawa to czas. Patrzymy pod uwagę tydzień. 2 tygodnie na All Inclusive to jest trochę zbyt za długo, moim zdaniem oczywiście, ale tydzień jest idealnie. Trzecia opcja, kierunek. Będziemy patrzeć takie tylko destynacje jak Egipt, Turcja czy Grecja. Są to najbardziej popularne kierunki dla Polaków, najchętniej wybierane, a także myślę, że najbezpieczniejszym wyborem, ponieważ zawsze jest tam dobra pogoda i są w bardzo dobrej cenie. Mógłbym wziąć również pod uwagę Wyspy Kanaryjskie, aczkolwiek zazwyczaj Wyspy Kanaryjskie są znacznie droższe niż Turcja czy Egipt. Kolejnymi czynnikami, ale już mniej ważnymi, to będę patrzył, jak daleko jest od plaży, czy też co oferuje w ogóle oferta, którą znajdziemy. Z każdego biura podróży znajdę 3 oferty, z czego wybiorę jednego lidera, który zostanie porównany między innymi liderami z biur podróży. To co, jesteście gotowi na szukanie swoich wymarzonych wakacji na 2024 rok? Jesteśmy na głównej stronie Itaki. Mamy tutaj bardzo przyjemne wyszukiwanie. Dokąd wybieramy kierunki takie jak wspominałem: Turcja, Egipt i Grecja. Klikamy zapisz. Kiedy? Biorę długość pobytu 7 do 9 dni. Sprawdzimy, jakie nam znajdzie kierunki, ale patrzymy ogólnie na termin wakacyjny, ponieważ wtedy kończy się dla dzieci szkoła, tak więc rodzice mogą wspólnie z pociechami lub sami sobie pojechać gdzieś na wakacje, a z kolei dzieci wysłać na przykład na obóz.
Klikamy zapisz. Skąd cała Polska? No ja bym szukał dla siebie oferty z Warszawy, ale wiele osób mieszka w <laughs> innych miastach, więc może być to lepsza Katowice czy też na przykład Poznań. Z kolei dojechanie z Warszawy do Katowic czy do Poznania jest naprawdę bardzo proste, więc czasem nawet warto wziąć pod uwagę tańszą wycieczkę z innego miasta i sobie dojechać, czy to BlaBlaCarem, autokarem, czy pociągiem i wtedy mamy zawsze zaoszczędzone na przykład 200-300 zł. Ilość osób klikam dwie, ponieważ różne są rodziny, niektórzy mają dzieci, które mogą latać na przykład za darmo, albo mają dwójkę czy trójkę dzieci. Ja będę szukał tutaj dla dwóch dorosłych i klikam szukaj. Jeszcze zaraz mi się pojawią tutaj filtry, które na pewno zaraz sobie sprawdzimy. Znalazło mi już kilka ofert. Sprawdźmy. Wybieramy oczywiście All Inclusive. Mamy również opcję hotele dla dorosłych, ale nas to nie interesuje. Nie klikam przy plaży, bo zazwyczaj na ofercie hotelowej jest już to napisane. Będę bardziej sprawdzał oferty na czterogwiazdkowe, ale brał pod uwagę również hotel trzygwiazdkowy, ponieważ wielokrotnie zajmując się wieloma hotelami podczas mojej pracy, te trzygwiazdkowe między czterogwiazdkowymi minimalnie się różniły. Mamy długość pobytu, wyżywienie, oceny klientów. Warto patrzeć na oceny klientów, ponieważ nawet jeśli hotel wygląda doskonale i pięknie, to wielokrotnie w opiniach są różne komentarze, które niezbyt chwalą dany hotel. Standard hotelu. Klikniemy od 3 gwiazdek, żeby nam nie pokazało na przykład dwóch dwugwiazdkowych. Mamy ofertę udogodnienia, animacje dla dzieci blisko centrum. To na razie nas nie interesuje. Sprawdźmy, pokaż oferty i zobaczmy, co nam Itaka zaoferowała. Również sobie klikniemy sortowanie, ponieważ rekomendowane dla Ciebie są to, najpierw pojawiają się hotele, które są promowane przez dane biuro podróży i wypychane na samą górę, mimo że nie mają wcale najlepszej ceny czy oferty. Klikniemy sobie najniższa cena i mamy pierwsza oferta 3, 0, jedna opinia. Uważałbym na taki hotel, mimo że piękne zdjęcia, ale zdjęcia bardzo łatwo wykonać. 2000 zł za osobę. Termin wylotu 3 marzec. Rzucę okiem szybko na jaka jest data wylotu, bo widzę, że tu są same. Musimy niestety wprowadzić jeszcze jeden filtr, czyli kiedy i na ile trzeba kliknąć wakacyjny. Będziemy szukać cały lipiec. Taki sobie jeszcze ustalimy, ponieważ w ofertach, które pokazała nam Itaka, wszystkie były albo na marzec, luty, bądź nawet na październik. I zobaczmy, co nam teraz pokaże.
Turcja. Najtańsza oferta według Itaki to jest 2600 do hotelu Stella. Trzygwiazdkowy hotel, wylot z Wrocławia, all inclusive. Zero opinii z Itaki. Możemy oczywiście wrzucić sobie ten hotel do Google Mapsów i poczytać opinie z całego świata, jest też taka opcja. I jak widać, Turcja jest najtańszym kierunkiem. Dobra, mamy opinię. Wrzucimy sobie w takim razie jeszcze jeden filtr, czyli oceny klientów powyżej czwórki. No bo jak widać, pokazała nam się pierwsza oferta, która nie ma żadnych opinii. Czasem lepiej zapłacić trochę więcej i się nie rozczarować po przyjechaniu do hotelu, niż potem żałować, że jednak się tych opinii nie poczytało. Turcja Akalia Resort, ocena 3,1, 46 opinii za 2600. Hotel Akalia Suite, nie do końca wiem, jak to dokładnie czytać, Suita, Suite, to nie jest nieważne. Mamy 12 opinii i ocena 4,1, a także hotel Aslan City 4,1, 451 opinii za 2800. Wszystko to jest 2800. Dobra, tak jak mówiłem, wezmę pod uwagę 3 oferty i wybiorę z nich najlepszą. Teraz sobie je szybko przeanalizujemy. Otwieram w nowych kartach. Mamy nasz pierwszy hotel, 4 gwiazdki, 2700 zł plus opłaty dodatkowe. Znacznie wzrasta cena całej wycieczki. Mamy 6 i 13 lipiec, dwie osoby, all inclusive, wylot z Wrocławia. Za całość jest 5458. Odnowiony w 2023. Czytam właśnie opinię. <laughs> Pokoje nie są w ogóle sprzątane. Trzeba iść do recepcji, dopiero na następny dzień posprzątają. Hotel zasługuje najwyżej na dwie gwiazdki, bardzo słabe i ciągle powtarzające się jedzenie, bardzo słaby all inclusive, brak ciepłej wody po godzinie 18:30. Pobyt ciężko nazwać przyjemnym. No jak widzimy, ocena 3,1 o czymś świadczy. Oczywiście znajdą się oferty piątki, ale niestety bardzo słabo jest oceniany. Zobaczmy, 700 centrum do centrum Side, najbliższe bary, komunikacja, 65 km od lotniska w Antalii. Dobra, ten sobie przeanalizowaliśmy. Mimo że jest najtańszy, to niestety, tak jak mówiłem, nie warto z niego skorzystać, ponieważ możemy się rozczarować. Sprawdźmy kolejny hotel Akalia. Już nie będę czytał tej trzeciego członu nazwy, bo nie wiem, czy dobrze przeczytam. 12 opinii, 2759 i widzę, że bardzo dobrze oceniana obsługa hotelowa, ładny, komfortowy, położony blisko centrum, niestety nie za czyste, posiłki zimne, plaża brudna.
No niestety tak to bywa, jeśli chcemy bardzo dobrej jakość hotelów, szczególnie w Turcji, to wybieramy pięciogwiazdkowe hotele, które są dosłownie położone przy samej plaży, mają prywatną plażę z własnymi leżakami, aczkolwiek wtedy płacimy znacznie więcej. Póki co szukamy najtańszej opcji. Możliwe, że w kolejnym odcinku będziemy szukać najlepszej, najdroższej oferty, na przykład do Turcji, i wtedy będziemy brali inne pod uwagę rzeczy. Mamy tutaj rzutki, spa, hammam, sauna, za opłatą masaże 2759. Spójrzmy jeszcze na zdjęcia, warto na nie czasem rzucić okiem. Mamy basen, przyjemny hol, restauracja tuż z wyjściem na basen, tak więc można na zewnątrz miło sobie zjeść posiłek. Uważam, że jest to dobry hotel. Weźmiemy go zaraz pod uwagę i jeszcze porównamy z trzecią ofertą, czyli Aslan City. Kosztuje już znacznie drożej, ale ma 451 opinii, z czego ocena 4.1. Zobaczmy jeszcze tutaj opłaty dodatkowe. Do oceny zostaną doliczone składki, Turystyczny Fundusz Pomocowy i Turystyczny Fundusz Gwarancyjny, czyli trzeba doliczyć 30 zł. Całkowicie odnowiony, położony w centrum Alanii, blisko najsłynniejszej riwiery tureckiej plaży Kleopatra. Plaża Kleopatra to jest bardzo długa plaża, zresztą bardzo ładna, każdy znajdzie tam swoje miejsce. Byliśmy tam, nagrywaliśmy zarówno ujęcia z drona. Przyjemne miejsce. Prawie że same piątki. W drugiej połowie października, blisko plaży, kolejka linowa na wzgórze zamkowe. Fajne bardzo miejsce w Alanii, jest ten zamek, z którego rozciąga się przepiękna panorama na całe miasto. Warto na niego wjechać albo też wejść, można na piechotę. Położenie w centrum Alanii, to już tak jak mówiłem, 130 km od lotniska, jest to kawałek, aczkolwiek jeśli jest też tutaj transport, wtedy nie ma żadnego problemu. Basen. Patrząc na te dwie oferty, uważam, że 2800 zł a 2750, czyli różnica około 40, 50, 60 zł na osobie, warto dopłacić za droższy hotel, który ma sprawdzone opinie i wiemy tak naprawdę, czego się spodziewać. Tak więc z Itaki wygrywa oferta do Turcji 2819 zł za osobę plus 30 zł za te fundusze. Teraz bierzemy się za kolejne biuro podróży. Tą sobie zapisujemy i idziemy do biura podróży TUI. Co nam przygotowało TUI? Już zaraz się dowiemy. Mamy zapisane Aslan City, a teraz wchodzimy na tui.pl i sprawdzamy tak samo oferty. Wakacje samolotem, już teraz możemy zaznaczyć All Inclusive, dowolne lotnisko, kierunek wybieramy, tak jak mówiliśmy, Grecja.
Aczkolwiek Grecji coś nam nie znajduje w ogóle. Egipt, Egipt. Wybieramy. Ocena 4+. Tak samo klikamy tą ocenę. Pobyt 6-8 dni. Wylot od. Klikamy cały miesiąc lipiec. Dwójka dorosłych i szukamy ofert od TUI. Cena rosnąco, mamy bardzo fajnie. Zjedziemy sobie trochę niżej i mamy Egipt. Też zaskoczenie, bo nie spodziewałem się tutaj zobaczyć Egiptu, a na drugim jednak miejscu Grecja. Tak więc jak widać, Turcja dopiero jest na czwartym miejscu, czyli najtańszym <laughs> wyborem w biurze podróży TUI jest Egipt albo Grecja. Zobaczmy, co nam przygotowały trzy oferty pierwsze, tak jak mówiłem. Tutaj nie ma opinii od biura, tak jak było w Itace, przez klientów Itaka, tylko jest zaciągana oferta z TripAdvisora. Oferta to jest Egipt Sharm el-Sheikh, Falcon Nama Star 3-gwiazdkowy, dwóch dorosłych, cena 2082 zł, cena razem 4164. Już widać od razu teraz, że cena jest niższa, ale tak jak wspominałem, w biurze podróży, tutaj akurat TUI, wycofało się z przejazdów autokarowych, chyba że moja wiedza na ten moment nie jest aktualna i możliwe, że już zostało to wprowadzone. Ocena bardzo dobra. Spójrzmy jeszcze na takie podsumowanie. 2453 opinii. Ocena bardzo dobra, tak jak mówiłem. Pokój ekonomiczny. Co mamy? Piaszczysta plaża. Liczba pokojów, 3 gwiazdki. Wi-Fi w lobby w cenie. Zobaczmy jeszcze jedzenie. Wiem, że jest all inclusive, ale bardzo często również jest napisane. Śniadania, obiad, kolacje, wybrane napoje bezalkoholowe, wybrane napoje alkoholowe, dwa bary, a także jedna restauracja, kameralny hotel. Jak widać, bardzo dobra opinia. Dzięki temu, że w biurze podróży TUI jest TripAdvisor, to mamy tak naprawdę szeroką ilość opinii, nie tylko klientów, którzy polecieli razem z Itaką i wystawili opinię. Dzięki temu można tutaj lepiej zweryfikować cały hotel. Godzina przelotu, 5 godzin się leci do Egiptu.
Ciekawe, że wraca się krócej. Dobra, bardzo dobry hotel. Póki co wygrywa. Sprawdźmy jeszcze kolejne, ale jeśli jest on najtańszy i ma dobre opinie, to zostaje Egipt. Już widać chyba po hotelu, po zdjęciach hotelu, że jednak Egipt wygląda bardziej luksusowo, ekskluzywnie niż tutaj Grecja. Kreta dokładniej. Porównując zdjęcia, to jednak Grecja jest trochę bardziej biedniejsza. Tu już mi się to nie podoba, dlatego już bym nie wybierał tego klubu, tego hotelu. Dajmy mu jednak szansę. Tylko 182 opinie w porównaniu do tamtego 2000. No jednak i droższa cena, 4200 all inclusive. Zobaczmy również wyżywienie. Ok, 800 metrów do plaży. Nie wiadomo, jakieś nieprzychylne opinie. Aczkolwiek opinia sprzed kilku lat. Mimo to jednak ma trochę tych jedynek. Dobra, ja bym z tego w ogóle zrezygnował. Lepiej trochę <laughs> jednak zapłacić mniej, a mieć chociażby ładniejsze widoki i super basen z taką jakby opcją. Nie wiem, czy to jest jacuzzi, czy to po prostu jakiś basenik dla dzieci. I jeszcze została Hurghada. Już wygląda znacznie lepiej. Nawet lepiej od tej pierwszej oferty. To sobie już możemy wyłączyć. Tuż przy plaży, porównajmy sobie 10 minut drogi od plaży. Więc pytanie, wolicie być przy plaży, czy iść 10 minut często w skwarze? Różnica cenowa 2000, no tak naprawdę 110 zł, a mamy hotel przy plaży. Warto dopłacić? Warto. A mimo to oferta jest, jeśli dobrze pamiętam, wciąż tańsza niż od Itaki. Spa mamy. Mamy ładne, bardzo ładne pokoje, w których tak naprawdę spędzamy tylko noc, no bo przyznajmy się, wracamy spać i znowu idziemy czy to na basen, czy to na plażę. Płatna strefa spa, plac zabaw, basen dla dzieci, mini dyskoteka, super udogodnienia nawet na wakacje z dziećmi. Bezpośrednio przy plaży, plaża piaszczysta, dwa baseny. Mamy odpowiedź. Wygrywa Bella Vista w Hurghadzie za 2207 zł. I pozostało nam ostatnie biuro podróży, którym jest biuro podróży Rainbow. I tutaj również jesteśmy na Rainbow i wybieramy sobie najlepsze oferty. Grecja, Turcja, Egipt. Kiedy? Cały miesiąc lipiec.
Dwie osoby, jeden pokój, skąd dowolnie, szukaj i zaraz jeszcze dodamy kolejne filtry. All inclusive, 7-9 dni. Zobaczmy w takim razie standard hotelu te 3-4. Zobaczymy, czy to się jakoś przełoży na gwiazdki. Dobra, zobaczmy. Grecja, również Kreta najtańsza. Kategoria lokalna, hotel trzygwiazdkowy. Dobra, zostaje. Bardzo ładne zdjęcia. Okolica już nie tak ładna. Jakieś parkingi, budowy czy inne tutaj pustkowia. Nie zachęca, ale jak widzimy tutaj na plaży z Google Mapsów jest tuż przy samej plaży. No mogliby to zdjęcie dać na drugą stronę, na wodę, a nie na jakieś zabudowania. Nieważne. Mamy 2500. Całkiem dobra cena, jeśli ktoś lubi Grecję. Polski rezydent, 800 metrów od plażą, przejście przez ruchliwą drogę. Dobra, idziemy dalej. Turcja, Riviera Egejska. Przyjemny hotel, dużo roślin, dużo zielonego. Z Katowic 2500 za all inclusive. Niewielki, kameralny. Jeśli ktoś nie lubi tłoków, tak jak są te niektóre molochy w Turcji, no to warto wybrać taki hotel. Uważam, że zostaje ta oferta. Zaraz ją sobie przeanalizujemy. Kreta wypada, nie podoba mi się ten hotel. No i zostało jeszcze Klara w Petra. Co ciekawe, <laughs> tutaj są same, widzimy Grecję, a natomiast w Itace były same Turcje. Dobra, mamy 2500 za hotel Chris. Diagoras trzygwiazdkowy, też prawie że tuż nad samym plażem. Świetna lokalizacja. Tak naprawdę wszystkie te hotele są trzygwiazdkowe i bardzo podobne. All inclusive, więc no póki co wygrywa Chris, no bo jest najtańszy, 2563, wygrał o całe tam, nie, chyba 20 zł. Jest transfer kameralny, 500 metrów piaszczysto-kamienista, certyfikaty błękitna flaga. Są to takie plaże, które są, jeśli dobrze pamiętam, najpiękniejsze, zadbane, z ratownikiem. Recepcja 24 hotele, 24 godziny, za opłatą, wyżywienie, all inclusive. Jakieś opinie?
Fajne wakacje, 6 na 6, obsługa miła, pomocna. Jeszcze rzućmy okiem na... Jak widzimy, są to identyczne hotele. Wygrywa Chris. Dobra, zakończyliśmy wyszukiwanie ofert. Pora na podsumowanie, które biuro podróży jest najtańsze i posiada najlepszy stosunek jakości do ceny, ponieważ niska cena nie zawsze świadczy o tym, że najlepiej wybrać tą ofertę, co się przekonaliśmy, czy to po opiniach, czy to po zdjęciach. Podsumowując, Itaka oferuje nam wakacje all inclusive 7-dniowe dla dwóch osób za 5698 zł plus jakieś tam opłaty dodatkowe 60-70 zł. Nie wiem dokładnie, jak to jest z tymi transferami, trzeba sprawdzić już przy składaniu zamówienia, ale tym się teraz nie zajmujemy. 5698 Itaka. TUI oferuje nam wakacje w Egipcie, w Hurghadzie za 4414 zł za dwie osoby, również all inclusive. Wylot z Warszawy, jeśli kogoś to interesuje. No i pozostało Rainbow, czyli Turcja Rainbow 5126 zł za dwie osoby. Wszystkie te oferty, zdjęcia, opinie i własne też jakieś preferencje, uważam, że wygrywa oferta TUI. Nie dość, że jest najtańsza, ponieważ płacimy 2207 zł za osobę, za all inclusive w pięknym miejscu, ponieważ Egipt Hurghada, na pewno będzie pogoda. Mamy bardzo dużo opinii pochlebnych. Mamy ładnie wyglądające hotele. Mamy super atrakcje zarówno dla dzieci, jak i też dla dorosłych, czy to strefa spa, jakieś zajęcia sportowe. Jest on również bezpośrednio przy piaszczystej plaży. W Hotel Chris w Rainbow był przy piaszczysto-kamienistej. Mamy baseny, jacuzzi. Również jest to czterogwiazdkowy hotel, tak więc już wyższy naprawdę standard. No i jest opcja najtańsza. Tak więc ten test pokazał, że na ten moment najtańsze wakacje all inclusive na 2024 rok znajdziemy na TUI. Oczywiście już niedługo zrobimy razem z Patrycją inne testy. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie ten kanał i zapraszamy do kolejnych filmów.